Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek z tej strony.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Stronnictwo Polskie wita Państwa dzisiaj. Drodzy Państwo, tak obserwując czasy współczesne, widzimy niepokojące, przynajmniej wydaje mi się, że większość z nas widzi niepokojące jakieś symptomy, w jakim kierunku nasz świat, otaczający nas świat podąża. Często gdzieś starsi ludzie jeszcze mają wspomnienia czasy PRL-u, chociażby śmierć księdza Popiełuszki, ale jak tak obserwujemy to nasze otoczenie, w którym żyjemy, często możemy dojść do wniosku, że to, co działo się w czasach właśnie Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, tak określając pełną nazwą wówczas istniejące państwo, no to niby w tej takiej, w tej poświacie wolności tak zwanej, że niby nam się wydaje, że żyjemy w wolnym kraju, wolność słowa, wolność wyznawanej religii, to te czasy współczesne, jeżeli tak przeanalizujemy to wszystko dokładnie, są bardziej tragiczniejsze niż właśnie ten okres PRL-u, nawet mając na względzie właśnie te tragiczne jakieś wydarzenia, które miały wówczas miejsce, bo widzimy, w jaki sposób postępuje właśnie walka, współcześnie walka z tymi wyższymi wartościami, na bazie których został stworzony nasz świat, nasza cywilizacja. Widzimy właśnie, ta walka postępuje w ten sposób, że my nie dostrzegamy wroga. W czasach PRL-u był to trochę odmienny system, gdzie ten wróg był jasno sprecyzowany, czyli właśnie tam Sowieci, tam tak zwany wolny świat, u nas wojska sowieckie, ubecja, esbecja, zamordyzm. Teraz nam się wmawia, że żyjemy w wolnym świecie, w świecie demokracji, w świecie wolności słowa, ale tak między wierszami widzimy, że ta wolność jest nam odbierana, wolność słowa jest odbierana, wchodzą nowe przepisy prawa i polskiego, i międzynarodowego, czyli tutaj w sferze Unii Europejskiej. Zaczynamy być karani już nawet za takie, właśnie jeżeli chodzi tutaj o wyrażanie własnych poglądów, bo przecież to jeszcze niedawno byliśmy świadkami, jak starsza kobiecina była <laughs> wręcz przez służby porządkowe napastowana za po prostu słowa, które wyraziła swoje słowa w kierunku pana Owsiaka. Widzimy również dewastowanie kościołów, świątyń, widzimy również mordy na kapłanach, o czym się teraz tak nie mówi. Mamy na względzie właśnie tego Popiełuszkę, jest to taka sztandarowa postać właśnie z tamtego okresu właśnie walki o tą wolność, ale w międzyczasie współcześnie kapłani właśnie są atakowani, są zabijani, dewastowane świątynie są, no, te wartości są poniewierane. I tak naprawdę mi się wydaje, że powinniśmy też wrócić, kiedy to się w ogóle zaczęło, przynajmniej jeżeli chodzi o nasze państwo, że to nie jest, można powiedzieć, okres PRL-u, nie są to czasy współczesne, bo jeżeli tak cofniemy się do okresu międzywojennego, to już wówczas właśnie te środowiska lewicowe już toczyły właśnie tą wojnę światopoglądową, ideową właśnie z takimi właśnie wartościami, jakimi byśmy chcieli się kierować.
Tak, tutaj mamy <clears throat> przykład ostatniej beatyfikacji księdza Stanisława Streicha, który przecież w bardzo młodym wieku, bodajże 30 lat, został zamordowany w Poznaniu podczas odprawiania mszy świętej, po prostu zastrzelony przez jakiegoś komunistę pochodzącego z terenów Polesia, Wołynia, czy gdzieś tych właśnie tak zwanych kresów Rzeczypospolitej, ale właśnie komunistę. I to pokazuje, że ta druga Rzeczpospolita po zamachu majowym, po 12 maja 1926 roku, niestety nie szła drogą prawdy, drogą sprawiedliwości, a w związku z tym drogą gwarancji wolności, życia i własności. Każde odejście od prawdy skutkuje niesprawiedliwością, no bo jeżeli sprawiedliwość to jest zadośćuczynienie prawdzie w życiu codziennym, to odrzucenie prawdy musi się wiązać oczywiście z działaniem w sprzeczności z prawdą, a przecież ojcem kłamstwa i zabójcą od początku jest szatan, czyli wchodzi w mechanizm funkcjonowania państwa zło wcielone, bo szatan jest osobą, jest po prostu duchem, zło wcielone, które uzyskuje ramy instytucjonalne. I podobnie mamy w tej chwili. Piotr tutaj wspominał o okresie PRL-u, ale to były czasy, kiedy to państwo dokonywało tych zbrodni politycznych na tych wszystkich księżach, których w tej chwili mamy już beatyfikowanych, bądź toczą się procesy, bądź dopiero się będą toczyć, na księdza Gurgacza, czy błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, czy tych trzech księży zamordowanych już w 1989 roku, kiedy toczyły się obrady w Magdalence, kiedy tuż za chwilę miał być odbywany okrągły stół, a tutaj ksiądz Zych, ksiądz Niedzielak i ksiądz Suchowolec zostali zamordowani. To wszystko było sprawstwo funkcjonariuszy bezpieki, dlatego że państwo, a właściwie nie państwo, naród, ludzie wychowani w duchu katolickim po prostu do takiego działania zasadniczo nie byli zdolni, bo moralność oparta na dekalogu no, nie dopuszcza, abyśmy dokonywali tego, czego dokonywać będą ludzie tego dekalogu nieznający, nieuznający bądź odrzucający. To niewątpliwie tak jest. I ta beatyfikacja w obecnym czasie pokazuje, że z jednej strony opresja państwowa, bo mieliśmy i niedawno wyszedł na wolność duchowny, który został zamknięty za to, że realizował takie publiczno-prywatne partnerstwo, przygotowując jakiś tam ośrodek za pieniądze Funduszu Sprawiedliwości. Mieliśmy jakieś tam urzędniczki rozliczające czy obsługujące ten Fundusz Sprawiedliwości, aresztowane bez zdania racji, bez żadnego uzasadnienia. A z drugiej strony mamy takie potworne, bestialskie napaści, nie zawsze właśnie niestety na tle rabunkowym, ale właśnie z nienawiści do religii, do Kościoła katolickiego, dokonywane przez ludzi, którzy nie są funkcjonariuszami reżimu 13 grudnia, ale który to reżim swoimi działaniami wobec osób duchownych, takie, o których już powiedziałem, czy szkalowaniem, jak tu słyszymy, przeróżne, no, nielicujące z żadną kulturą ludzką, już nie powiem polityczną, ale ludzką wypowiedzi Tuska na przykład pod adresem i zarzuty pod adresem ojca Tadeusza Rydzyka chociażby i jego, nie jego, a właściwie inicjatywy przez niego realizowanej Muzeum Pamięć i Tożsamość w Toruniu, to widzimy, że tego typu działania władzy rozzuchwalają męty, bo inaczej nie można powiedzieć o tych ludziach, którzy tak się zachowują. Zresztą to samo można by odnieść do tych, którzy podżegają do takich zachowań poprzez wypowiedzi bądź czyny. Więc tu widać, że jeżeli nie wrócimy do tej podstawowej moralności opartej na dekalogu w życiu społeczno-politycznym, w naszym życiu osobistym, rodzinnym, i to pełnym dekalogu, nie opartym na dwóch przykazaniach, jak niektórzy twierdzą, ale pełnym dekalogu, poczynając od pierwszego, że jeden jest Bóg w trzech osobach, Ojca, Syna i Ducha Świętego, bo to jest prawda, I potem idąc aż do ostatniego dekalogu, gdzie przykazanie dekalogu, gdzie mówimy, że nie będziemy zabierali nawet żadnego domu, ani pożądali nawet żadnego domu bliźniego swego, czy jakiego innego mienia należnego temu bliźniemu, to będziemy doświadczać na coraz szerszą skalę tego typu zachowań, o których przed chwilą Piotr powiedział. I to nie będzie się już nawet wiązało koniecznie z jakąś ideologią komunistyczną, jak wtedy w Poznaniu w 1938 roku, gdzie tam wyraźnie deklaracje komunistyczne, deklaracje związane z poglądami tego człowieka zostały wyrażone podczas tego zamachu, tej napaści, tego mordu na księdzu katolickim. To będą po prostu zachowania, no, można powiedzieć, na poziomie takich, z którymi mieliśmy do czynienia w latach 90. w Rwandzie, gdzie poprzez sterowanie medialne, dokładnie przez radio, bo wtedy to jeszcze chyba nawet telewizja nie za bardzo była rozwinięta w Rwandzie, poprzez sterowanie, czy skutek sterowania przez radio doszło do strasznej rzezi dokonanej przez plemię Hutu na plemieniu Tutsi. Ja już abstrahuję oczywiście od tego, czy jakie niesprawiedliwości miały tam miejsce, bo trzeba pamiętać, że mniejszościowe plemię Tutsi rządziło większością Hutu, bo władza akurat do tego plemienia należała, ale rozwiązanie problemu w taki sposób no, do niczego nie doprowadzi. To wiemy. I w związku z tym nie pozostaje nam nic innego w życiu właśnie osobistym, rodzinnym, społecznym, politycznym, jak tylko wdrażanie tego podstawowego kanonu, który będzie przestrzegany przez wierzących i przez niewierzących. To oczywiście może się odbywać przy pomocy różnych instytucji, instytucji prywatnych, instytucji publicznych i prawa stanowionego przez państwo oraz egzekucji tego prawa przez uprawnione organy. To w tej chwili jest niszczone, to jest rujnowane. Mamy tego przykłady, w szczególności z dużym nasileniem od 18 marca 2020 roku, kiedy to kłamstwo o epidemii, której przecież nie było, zostało narzucone odgórnie przez obecny reżim warszawski i który to reżim cenzurował wszelkie wypowiedzi, prowadząc na przykład do wyłączenia sygnałów takich stacji jak telewizja w Realu i telewizja w Realu.pl 24. Więc to pokazuje, iż te złe, niegodziwe działania władzy i te prześladowania zaprawdę rozpoczęte wtedy, w tej chwili się tylko nasilają.
Natomiast ci, którzy byli sprawcami ówczesnego bezprawia, terroru, no i setek tysięcy ofiar, setek miliardów złotych strat dla państwa polskiego, w tej chwili oskarżają o podobne intencje, o podobne ciągoty i o podobne działania tych, którzy w tej chwili są w reżimie 13 grudnia 2020, od 13 grudnia 2023 roku przy władzy. Gdyby tamci uderzyli się w pierś i powiedzieli, że tak, popełniliśmy błąd i w związku z tym już więcej nie będziemy, chcemy naprawić i tak dalej, bo przecież 5 warunków dobrej spowiedzi jest, to uznalibyśmy ich deklaracje, ich wypowiedzi, ich zapewnienia za wiarygodne. Natomiast wobec tego, czego oni dokonali od 18 marca 2020 do 24 lutego 2022, po prostu dyskredytuje ich, ponieważ po prostu nie rozliczyli się z tego, co zrobili, a w tej chwili czynią wyrzuty swoim przeciwnikom politycznym, że mają podobne intencje, że chcą nam tak samo wprowadzić cenzurę w internecie, jakieś inne rzeczy, jakąś mowę nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Za tak zwaną mowę nienawiści, oczywiście w trochę okrojonym zakresie, ścigani są do tej pory Polacy, na przykład lekarze. 114 lekarzy jest ściganych przez sądy dyscyplinarne. Sprawy się odbywają. Ostatnia w Poznaniu w ubiegłym tygodniu, więc to pokazuje, że tamte zbrodnie tamtego reżimu nie zostały rozliczone i w związku z tym wracają do nas, być może w jakiejś innej postaci, ale wracają po prostu. Nierozliczona zbrodnia, nie naprawione krzywdy, nie wypłacone odszkodowania. To powoduje, że sprawcy będą gotowi do podobnych, jeszcze gorszych działań, bo działają w poczuciu bezkarności.
Tutaj, <clears throat> jak mówiłeś o Rwandzie, to tak sobie skojarzyłem z obecną sytuacją w Polsce. To akurat nie chodzi mi o to, że mamy jakąś wojnę w tej chwili, ale tak pomyślałem, czy przypadkiem właśnie ta sytuacja, której doświadczamy, a o której mówimy, nie jest też wynikiem swego rodzaju takiego duopolu politycznego, bo to bardziej o to mi chodzi. Jak jeszcze cofniemy się właśnie do czasów PRL, no to wiadomo, Wróg był w jakiś sposób sprecyzowany, czyli właśnie tutaj władze PRL-u były uważane przez każdego normalnego obywatela jako właśnie namiestnicy Moskwy i tak dalej, i tak dalej. Teraz żyjemy w tak zwanym niby wolnym kraju i właśnie ta polaryzacja zagospodarowuje pewne grupy społeczne, czyli ci, co mają wielkie frazesy na ustach bogoojczyźniane, zabierają, zaciągają do siebie, zasysają właśnie tych ludzi, którzy przynajmniej deklaratywnie w jakiś sposób się deklarują na ludzi właśnie, którzy się kierują tymi wartościami. Ta druga strona znowu zagarnia pod swoje skrzydła właśnie tych ludzi, którzy mają właśnie na ustach ten modernizm, że ciemnogród, trzeba odejść od ciemnogrodu, że budujemy nową, wspaniałą przyszłość, raj na ziemi w myśl ideologii socjalistycznej, wyjść ze średniowiecza.
Wyjść ze średniowiecza, zabijać wszystkie nienarodzone.
Tak, i zwróć uwagę, że praktycznie każda ze stron tego duopolu twierdzi, że ona ma rację i generalnie wyznawcy tej jednej czy drugiej strony no, są w przeświadczeniu, że właśnie oni są tym ideałem, że oni są takim środowiskiem, które właśnie prowadzi ten kraj w jakąś świetlaną przyszłość. A jakby tak właśnie wrócić do takiej formy, takiego pluralizmu, gdzie nie będzie tego duopolu, gdzie będą różne środowiska społeczno-polityczne, gdzie będziemy mieli reprezentację w polskim parlamencie realną, chciałbym podkreślić realną, bo wiadomo, że mamy teraz wiele tych partii, jest jakaś ślepa uliczka, jest jakaś tam socjalistyczna partia, ale to wszystko tak naprawdę, nie oszukujmy się, jest to połączone gdzieś tam jeden konglomerat z jednym gauleiterem, jak tutaj Stanisław mówił. Z drugiej strony również gdzieś jest jakieś środowisko, które zagospodarowało te pomniejsze jakieś tam grupki teoretycznie niezależne, no ale no tak, tak.
<laughs> Ale też z drugim gauleiterem. No bo ci, którzy bezpodstawnie nazywają nas, no, na przykład posła Brauna i tym podobnych, moskiewskimi onucami, nie widzą nic zdrożnego w tym, że oni są onucami waszyngtońskimi, telawiwskimi czy brukselskimi. No to już jest w porządku, nie? No to czym to paszkwilanctwo, że tak powiem, jest lepsze, a właściwie w czym ich zachowanie jest lepsze w stosunku do tych, których bezpodstawnie określają tego typu epitetami. No przecież to już jest kompromitacja, jeżeli ktoś Kogoś nazywa onucą moskiewską, oczywiście bezpodstawnie, a sam bezkrytycznie krzyczy, że tu my interesy tylko ze Stanami Zjednoczonymi, więc kupimy F-35, które nie będą latać, kupimy takie czy inne rzeczy, które będą niesprawne, ale bo to jest nasz sojusznik, a bo to on tu nam gwarantuje bezpieczeństwo i tak dalej. Ja pytam, kiedy Stany Zjednoczone, Francja czy Wielka Brytania Polsce jakiekolwiek bezpieczeństwo i obronę przed wrogami zapewniły? To po prostu, jeżeli ktoś zna historię, to niech mi przedstawi takie argumenty, a jeżeli ktoś tej historii nie zna, to po prostu niech ze wstydu się spali i niech nie wypowiada głupot, tak jak, albo nie powtarza przynajmniej głupot po tych politykierach, których jednych oczerniają, mówiąc na nich moskiewskie onuce, a sami są onucami i to już nie tylko jednych nóg, ale wielu, wielu par różnych nóg z różnych kontynentów i stron świata.
No i teraz tak tutaj pod rozwagę dam właśnie Państwu, gdyby tak rozbić ten beton, którym został zabetonowany ten system, czyli właśnie doprowadzić do takiej sytuacji, żeby faktycznie mógł być ten pluralizm polityczny w naszym kraju, czyli właśnie umożliwić różnym środowiskom wejście do tego parlamentu, czyli chociażby prosty jakiś taki mechanizm, czyli obniżenie progu wyborczego, to już byście Państwo zauważyli, że już nie byłoby tej polaryzacji duopolu i wydaje mi się, myślę, że mam rację, że również nasze społeczeństwo inaczej by funkcjonowało. Nie byłoby tej takiej wojny polsko-polskiej, która ten termin został ukuty jakiś czas temu i często, często on wraca. Gdzieś tam możemy usłyszeć to przy różnych okazjach. Gdyby właśnie był ten pluralizm, już ta wojna by się skończyła.
Tak, no tutaj niewątpliwie siła obu gauleiterów byłaby słabsza, bo ich siła polega na tym, że mają szyldy reklamowane non-stop w mainstreamie przez 24 godziny na dobę. I to powoduje, że wszyscy karierowicze, którzy za wszelką cenę chcą zrobić właśnie karierę, czyli po prostu dorobić się na nasz koszt, będą u ich klamek wisieć, na wszystkie ich roszczenia bzdurne mniej lub bardziej odpowiadać pozytywnie i oklaskiwać ich, chwalić, byle tylko znaleźć się we właściwym czasie, na właściwym miejscu na liście wyborczej albo obsadzić siebie bądź rodzinę w radach nadzorczych, w zarządach spółek Skarbu Państwa i setek przeróżnych fundacji i stowarzyszeń żyjących na koszt Skarbu Państwa, setek różnych agencji rządowych, a już nie powiem o tysiącach przeróżnych urzędów.
Obniżenie tego progu wyborczego właśnie w skali kraju, jak mówimy o 5% progu wyborczym, gdy idzie o partie polityczne czy w ogóle komitety wyborcze i w szczególności także w samorządach, bo w samorządach, do samorządów dużych miast jest znacznie trudniej się dostać niż do Sejmu, a przecież ta demokracja powinna być jeszcze bardziej upowszechniona i powinna być bardziej w związku z tym dostępna ludziom o różnych poglądach, tak żeby maksymalnie jak największa ilość tych odcieni mozaiki politycznej lokalnej, ale także i potem ogólnokrajowej była reprezentowana, to tamci rzeczywiście tracą swoją pozycję, bo mniejsze komitety o mniejszej sile poparcia w społeczeństwie też byłyby w stanie swoich kandydatów przesunąć na te szczeble władzy i wówczas byłoby znacznie trudniej im rządzić, a właściwie nie rządzić, zarządzać, wykonując polecenia z Waszyngtonu, z Berlina, Moskwy, Kijowa czy Tel Awiwu.
Dlatego tak myślę, że teraz jesteśmy w okresie tym wyborczym, ale już niedługo mi się wydaje, że powinniśmy rozpocząć taki cykl programów, które w jakiś sposób mogłyby Państwu również uświadomić, jak funkcjonuje, w jaki sposób jest skonstruowana ta ordynacja wyborcza na różnych poziomach władzy, bo często właśnie nie mamy wiedzy. Wydaje nam się, że chociażby nawet przy wyborach prezydenckich wiele osób, które uczestniczy w tych wyborach, czyli wrzuca tą kartę do tej urny wyborczej, mógłbym się założyć, że tak naprawdę nie zna realnych kompetencji, jakie ma po prostu w ręku prezydent. Tu jeżeli chodzi o wybór tego prezydenta, jest to w miarę jeszcze zrozumiały, ale już kompetencji większa, spora część społeczeństwa nie wie, nie posiada tej wiedzy. I tak samo powinniśmy zacząć rozmawiać na tematy właśnie związane z ordynacją do parlamentu, do samorządu, bo już na przykład jeżeli były wybory samorządowe, też mieliśmy przypadek pewnego naszego znajomego, który był bardzo rozżalony, nie uzyskując mandatu do jednej chyba z rad gminy, jeśli się nie mylę, czy rady powiatu.
Nie, to była Rada Powiatu.
No dopiero później trzeba było mu w jakiś sposób przedstawić, jak wygląda ordynacja wyborcza. Też nie wiem, czy kolega zrozumiał do końca, jak to funkcjonuje. Dlatego mi się wydaje, że powinniśmy zacząć od takich podstawowych rzeczy, nabierać tej wiedzy. Dopiero wówczas jesteśmy też i również świadomymi wyborcami, drodzy Państwo.
Tak, będziemy to na pewno przygotowywać.
Dziękujemy Państwu za uwagę, do usłyszenia.
Do widzenia.